O, siema. Witam, witam. Najpierw zobaczymy, co na necie. Dobra, kurwa, zobaczymy jeszcze te TikToki i chuj. Wypierdalamy na supermarket. Ja pierdolę krzyk.
Czołem biały wodzu. Składam raport z dnia wczorajszego. Żyto całe złapane i spalone w piecu tak jak w rozkazie. Stan złapanych ciemnuchów to 33/40. Nie widzimy ich w nocy, stąd te problemy.
Ciemnuchy to jakaś ciemniejsza odmiana żyta, tak? Nie wiedziałem, że tak się mówi. W rolnictwie już dawno nie siedzę, to też mogę nie znać się. Okej, dziękuję za informację.
Raport z dnia wczorajszego.
Kurwa, że ma w ogóle psychę takie rzeczy robić.
To wszystko wina tych całych freak fightów, Fame MMA i bezstresowego wychowania! W głowach im tylko smartfony i gry komputerowe! Za moich czasów jak matka napierdalała mnie kablem od Prodiża, to chodziłem jak w zegarku! A gdybym tylko prysknął do matki, ojciec wyciągnąłby swój skórzany pasek i zlał mi dupę tak, że nie siadłbym przez tydzień! Wasze pokolenie to jest jakaś porażka!
A taka prawda, wel w chuj.
To wszystko wina tych LeBron James.
Scream if you love Clash Royale.
<laughs> Kurwa, jeden z lepszych TikToków, jak widziałem w życiu. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, ale jestem ciekaw, bo coś tu musiał zrobić.
Love Clash Royale.
Jest ciekawy, jak ktoś na to wpadł.
Tata, pójdź mi po czekoladę.
Nie, do żabki nie idę.
Proszę cię, pójdź mi.
Nie idę po żadną czekoladę.
Bo nie mam coli, nie mam już coli. Po pierwsze nie mam już coli, energetyków nie mam.
No, energetyk jest tu jeden.
No jeden energetyk, którego ja wypiję.
Idziemy spać.
No pójdź mi po tą kolę.
Dobrze. Która jest? O, już jest zamknięta. 23:09. Do 23 było czynne. Trzeba.
No mówiłem ci, pójdź, mówiłem. Ja pierdzielę, co robić mi to specjalnie.
Oha! Do pana Ryszarda takie słowa? <laughs> Fajne. A co? A, to fakę, to fakę, fakę. <laughs> Ale go wciągło tak fajnie. A no. Klasik.
Mommy, I need a heal.
I'm coming! Do you like Latina woman? No! I like three winning lanes! Like, do you not listen to anything?
Mommy, I need a heal.
Fajne.
Kurwa, co oni piszą? <laughs> O kurwa, co jest?
Nowość Hot Wheels Auto i Moto składaczy już w sklepach.
Dobra.
No to prawda, lubi jabłuszka.
A to Jasper!
Miśka lubi jabłko, chipsa, czekoladkę, babkę.
<laughs> A to... Fajne.
101 Dalma Chińczyków.
<laughs>
101 Dalma Chińczyków.
Jak wielkim smakoszem piwa jesteś?
O!
Jakie to piwo?
Żywiec. A jeszcze wiedziałem tylko przez to, że jest ży. Chyba to jest żywiec.
Odpowiedź to Żywiec. Pytanie drugie.
No. Tyskie, to jest tyskacz.
Odpowiedź to Tyskie.
No. Esz?
Pytanie trzecie.
Lech chyba, Lech? Lech, chyba Lech.
Jest to Lech.
No.
Zostaw polubienie, jeżeli odgadłeś pierwsze trzy piwa.
No, zostawiłem.
Pytanie czwarte.
O kurwa, to jest jakieś niemieckie, tak? Ogbir? Ja nie wiem, co to jest Ogbir. A też myślę, że Heineken. A to nie wiem.
Odpowiedź to Okocim.
Okocim?
Piąte.
Ja chyba nigdy nie widziałem, kurwa, kogoś, żeby Okocima pił. Tak mi się wydaje. Albo żeby powiedział, że on lubi Okocima. Kurwa, nigdy chyba nie słyszałem tego. A to o tym się kojarzy, tylko... Kojarzy mi się, ale nie pamiętam nazwy. Łomża?
Jest to Łomża.
No.
Pytanie szóste.
Kasztelan, kasztelan chyba. <laughs> Nie wiem, czemu to wiem, ale też kasztelan.
Odpowiedź to Kasztelan.
No.
Dobrze ci idzie, oby tak dalej.
Dzięki.
Pytanie siódme.
O kurwa, to nie wiem.
Jest to Ciechan.
Ciechan?
Ósme.
Kurwa, pierwszy raz słyszę o takim piwie. To? Królewskie? Królewskie ciemne? Coś w tym stylu?
Odpowiedź to Książęce.
A, książęce. No ale ja bym to ten, nie? Ja bym to zaliczył.
Pytanie dziewiąte.
Pils? To będzie jakiś Pils? To nie jest, to nie będzie po prostu Lech Pils?
Odpowiedź to Brackie.
A, brackie. To ja nie wiem, co to jest.
Jeżeli odpowiedziałeś na wszystko poprawnie, to zostaw obserwację.
No niestety nie odpowiedziałem.
Ostatnie piwo.
A to? Aha, to nie ma. Ale to fajne w ogóle quiz na TikToka jest, można to obczaić.
Odpowiedź to Lwówek. Podziel
Lwówek? Ja nie wiedziałem, że takie są piwa jak Lwówek. Kurwa, gdzie jest tak, gdzie jest Perła, gdzie jest żubr, gdzie jest <laughs> gdzie jest jakiś kustosz? <laughs> <laughs> Ale bym zagrał, kurwa, w tego, w Toy Story, nie? Takiego jest taka fajna. Bym sobie giga w to pograł.
Wiesz, jak często ludzie mi mówili, że chcieli polecieć do Nowego Jorku, żeby zjeść hot doga na ulicy? Dlaczego? To jest tak samo, jakbym poleciał do Polski i bym powiedział, o, mam nadzieję, że jakiś pies się zesra na chodniku, bo chce zjeść to gówno. Czy wy zwariowaliście? To oczywiście, jak będziesz w Stanach, to wiesz jak
What does that make me? God of fools. A god of pain.
Leweluwa, leweluwa.
Of suffering.
<laughs> Lucy Stokrotka, naprawdę? <laughs> Czekaj, co? Rzadko, ty, rzadko. <laughs> Kurwa, nie wiem. <laughs> O chuj tu chodzi? <laughs> Ale... Omlibi! <laughs> A to widziałem. <laughs>
Zespół Downa.
Znowu.
Pierwszy raz jak słyszałem to słowo, zespół Downa, to ja, szczerze mówiąc, ja myślałem, że to była jakaś grupa, że oni śpiewali i tworzą muzykę, że to jest jakiś zespół. Czemu mówicie zespół? Po angielsku to jest Down Syndrome, a wy mówicie zespół? Czy oni grają muzykę? Ja nie rozumiem, musicie to zmienić, to nie ma sensu.
Kurwa, nie wiem. Dave to jest kurwa naprawdę piękny człowiek. A w ogóle widziałem, że on jakiś stand-up prowadzi.
What will end racism once and for all? Pick a card.
<laughs>
What will
Przesada. Kurwa. Przepraszam. <laughs> Kurwa, nie popieram tego.
O co chodzi? Nie rozumiem. W sensie, o chuj tu chodzi. W sensie ja nie mam kota, ale co to jest? To kocimiętka? Co to jest kurwa kocimiętka? No ale co, po co jest ta kocimiętka? Chwila. Kocimiętka. No i co to jest kocimiętka? Aha, serio takie coś jest? O kurwa. A na człowieka to działa jakoś? A nie, tylko tak. O kurwa, nie wiedziałem, że takie coś jest. <laughs> Ale fajne. Kurwa, się boję, aha. 9, 11. O co chodzi? O co chodzi Polska? Ja też nie ogar. Amerykański numer alarmowy, ale chodzi o to, że 9, 11. Aha, o kurwa, ty.
Look at the fucking mid, look at the fucking top. Biri mid, biri top. Look at the fucking mid.
Kurwa.
Zobaczyć tego Sigma Clipa z kanału Seneko 2 godziny temu, tak?
Ej, wiesz, jak zmieszasz żółtą i niebieską farbę, to wyjdzie zielona?
A wiesz, że jak złączysz górną i dolną wargę, to zamkniesz pizda?
<laughs> Dobra, Sigma.
POV. You decided to take a walk in London. POV. You decided to
Ekipę z Czarnej Perły. Czy pozdrowie. Kolego, pomyliłeś streamerów. O takie pozdrowienia do Oliego Trolliego se może iść. Zapytać, a nie mnie, bo Merganiego.
Kurwa, co on mówi? A co ja chciałem? A, te quizy zobaczyć.
Jak dobrze znasz superbohaterów?
Ja mało bajek w ogóle obejrzałem w życiu.
Jaki to superbohater?
Superman.
Odpowiedź to Superman. Pytanie drugie.
Iron Man.
Odpowiedź to Iron Man. Pytanie trzecie.
Batman.
Jest to Batman. Pytanie czwarte.
Flash.
Odpowiedź to Flash.
Dobra, ale Flash?
Piąte.
Wolverine, Wolverine.
Jest to Wolverine. Pytanie szóste.
Aquaman.
Odpowiedź to Aquaman.
A wiesz?
Siódme.
O kurwa, to jest ten. Nie czytam czatu. Nie wiem, szczerze nie wiem, co to jest. Nie wiem, kto to jest, ten ziomek. <laughs> Poseidon.
Jest to Zielona Latarnia.
<laughs> Poseidon.
Ósme.
A to nie wiem. Czarna Pantera.
Odpowiedź to Hawkeye. Pytanie dziewiąte.
Aha. To nie wiem.
Odpowiedź to Czarna Wdowa. Ostatni superbohater.
Nie wiem.
Odpowiedź to Hellboy.
Ach, Hellboy, Hellboy. Kluby piłkarskie, to jest...
Wielkim fanem piłki nożnej jest.
Dobra.
Jaki to klub?
Barcelona.
Odpowiedź to Barcelona. Pytanie drugie.
Real Madryt, najlepszy klub.
Jaki istniał.
Odpowiedź to Real Madryt. Pytanie trzecie.
Barcelona Sigma XDD PSG.
Jest to Paris Saint-Germain. Pytanie czwarte.
Arsenal, Arsenal.
Odpowiedź to Arsenal.
No.
Piąte.
Juventus.
Jest to Juventus.
Juventus tak se logo zintowało, tak szczerze. Albo mi się wydaje. Chwila. Oni chyba kiedyś byli fajniejszy tego. Juventus, old logo. No, tak jest chuj, to jest giga ładniejsze. No, to jest giga ładne.
Szóste.
Chelsea.
Odpowiedź to Chelsea. Oby tak dalej. Pytanie siódme.
Real Betis.
Jest to Real Betis.
Dzięki za followa Wodzilla. Dobra, co dalej jest?
Ósme.
Liverpool.
Odpowiedź to Liverpool. Pytanie dziewiąte.
Valencia. Ale 20 na 10 to będę miał.
Odpowiedź to Valencia.
No.
Ostatni klub.
O kurwa, to będzie Stoke. Stoke City. Stoke City.
Odpowiedź to Stoke City.
Esz, esz.
Podziel się swoim komentarzem.
No. O, ale wydymane. Dobra. Co to jeszcze ciekawego jest? Kurwa.
Tylko głupi nie odpowie na wszystkie pytania.
O kurwa, ja miałem rozszerzoną geografię, nie?
Jakiego kraju to flaga?
Hiszpania. Ty, wiem, co możemy zrobić. Teraz możemy zrobić ten.
Odpowiedź to Hiszpania. Pytanie drugie.
Mapę Europy, nie? Niemcy.
Odpowiedź to Niemcy.
No wiesz.
Pytanie trzecie.
Ukrainiec, Ukrainiec, Ukraina.
Jest to Ukraina. Pytanie czwarte.
Chorwacja, no.
Odpowiedź to Chorwacja. Piąte.
O kurwa, Słowacja? Chyba Słowacja.
Jest to Słowacja.
No, esz.
Pytanie szóste.
Szkocja. No, no.
Odpowiedź to Szkocja.
No.
Dobrze ci. Pytanie siódme.
Finlandia.
Jest to Finlandia. Ósme.
Korea Południowa.
Odpowiedź to Korea Południowa. Pytanie dziewiąte.
No. Walia, Walia.
Odpowiedź to Walia. Jeżeli odpowiedziałeś na wszystko poprawnie, to zostaw obserwację.
No.
Ostatnia flaga.
O kurwa, to będzie Kuba chyba, nie? Kuba? Chyba Kuba, nie? Kongo? Kostaryka? <laughs> Jak nie Kuba chyba, no.
Odpowiedź to Kuba.
No weź.
Podziel się swoim
Dobra. Andora. Muszę jakoś tak, o. Okej, Andora to będzie... Kurwa, Andora... Aha, muszę pomniejszyć. <laughs> Tak, Andora jest, kurwa... Chyba to jest Andora. No, git. Watykan. O kurwa, będzie tu albo tu. Tak? Bo to są Włochy, nie? Tu. <laughs> Czy nie tu? <laughs> Nie, są Włochy tu, to są Włochy, no. A on mi czas leci. Aha. No tu albo tu, tylko nie wiem, kurwa, jedno z dwóch, no. Powiedziałem, że tu. O, git. Ukraina. Dobra. To jest jeszcze przed tym. Przed. A, w sumie. Przed niczym, nie? San Marino będzie tu. Szwecja. O kurwa, dziś jedno z trzech, ale zawsze mi się jebie. No, tu. Dobra, Szwajcaria. Czekaj, to są Niemcy, to tu. Tu będzie. Dobra, Włochy tu. Liechtenstein. Kurwa, to albo to, już nie pamiętam. Powiedziałem, że to. Nie, to tu. Nie, to Belgia, ty. Jak to kurwa? <laughs> To co ja odjebałem. Czekaj, jak gdzie ten Liechtenstein? Aha. <laughs> Czekaj. Jak nie tu, to... A, tutaj jeszcze. No. Kurwa, Słowenia, to nienawidzę tych kurwa, tego dołu to ja nigdy nie umiem. Kurwa, tutaj to shitowałem. Słowenia.
No tu? To tu. To tu. Kurwa, tu. Łotwa. <laughs> O kurwa, tu gdzieś tu. Nie, to będzie Estonia. Litwa albo tu, albo tu. To nie jest wasza geografia. Powiedziałem, że tu. Tu. Dobra, Rumunia jest tu. Portugalia tu. Chorwacja jest tu. Polska tu. Kurwa, Czarnogóra to gdzieś na dole będzie. Gdzieś tutaj. Ale Kosowo. Kosowo. To tu? To tu. No. Luksemburg tutaj. Wielka Brytania tu. Estonia tu. Dania tu. Słowacja, Słowacja nasz sąsiad, nie? Litwa tu. Monako będzie we Francji, to gdzieś tu. Holandia tu. Malta? O kurwa, ty nie wiem. Tu? No, Kosowo to tu było, widziałem. Albania gdzieś tutaj też, ale chuj wie gdzie. Nie wiem, powiedziałem, że tu? O, git. Grecja tu. Cechy tutaj. Bułgaria tutaj. O kurwa, ty. Nie, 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 tutaj. Nie. Kurwa, gdzie jest? Tu? A, <laughs> tam fajlik. Pojebały się Bułgaria z Białorusią, ty. <laughs> O kurwa. Dobra, Węgry. Węgry gdzie są? <laughs> Gdzie są Węgry? <laughs> Węgry gdzieś tu, nie? Tu. No, Hiszpania tu. Austria tu. Islandia. Kurwa, ty gdzie jest Islandia? Ja nie... A, tu jest Islandia, nie? Tu. No, Niemcy tu. Serbia będzie tu, nie? Nie. Tu. No, Norwegia. Tu, chyba. No, Irlandia tu. <laughs> Białoruś, no, Białoruś. No zawsze mi się Białoruś myli z tą Bułgarią, no to Rosja. Macedonia tu była, nie? Tak, ta, tu Francja, Finlandia tu. Cypr? O kurwa, ty gdzie jest Cypr? Tutaj? Tu chyba będzie małe. Bośnia i Hercegowina to będzie tu. Mołdawia tu, Belgia tu. No 80%, ty. Chyba nie tak źle, nie? <laughs> Kurwa, dobrze poszło, no. O kurwa, wydarzenie II wojny światowej są jakieś Europa, stolice. Dobra, stolice łatwa wersja? Okej, dobra, nie, to, no to nie. Jednak nie. W ogóle chyba top rzecz, która mnie aktualnie wkurwia na tym YouTubie, to jest to, że jak wchodzi się na czasie, to shortsy są na czasie, tak jakby. To jest tak o, jakieś kurwa, to są shortsy. Godzilla atakuje tego? Brawl Stars? Oki i Sobel, jakaś recenzja, Oki i Sobla. No, no, a jak poleciał Idol? Gdzie ten Sobel nawija? To jest to? Dobra, co jeszcze ciekawego jest? Czemu na czasie w Polsce jest jakiś Bien Hin P6 Chang Dobry Ome TV? Jak no matmę nie, polskie, o, polskie słówka, ty, dobra, o, ja jestem mocny.
Przeliteruj szczęście.
S
Szczęście? S, Z, E. Nie, ty co ja gadam? Ty, to nie jest takie, kurwa, nie, szczęście to jest S, Z, C, Z, E, S, C, I, E. No, S.
Z E N S
To dobrze.
C I E.
Jaki jest żeński odpowiednik słowa poseł?
Posełka.
Ty poseł? <laughs> No dobrze, no. A to się po prostu nie mówi pani poseł? No poseł to pani poseł, no. Posłanka.
No nie.
Posełka, ty.
Wręcz jak osełka.
No.
Nie, inaczej.
Posełka nie, poślica nie,
<laughs> Poślica, piękne.
pani poseł, Pani...
Cześć, z tej strony Piotr Dybski. Jaki jest żeński odpowiednik słowa poseł?
Posłanka.
Super.
Powiedziałabym pani poseł.
To niemiło trochę wobec osób, które lubią jednak odmieniać ich zawody.
Posłowa?
Nie posłowa.
Pani poseł.
Posłowa.
Nie, no to właśnie wtedy zabierasz możliwość zamieniania tego w odpowiednik żeński.
Posełka.
<laughs> Ale szczęśliwy ty.
No nie, wręcz jak osełka.
No.
Nie, inaczej.
Posełka nie, poślica nie.
Mogę się wyłączyć.
Pani poseł, pani...
Poślica, piękne.
Posąg. Posłowa.
Co to jest grzegżółka?
O, wiem, że uczyłam się
Grzegżółka to jest... Grzegżółka to jest ptak? Tak czy nie?
tego słowa na dyktanda, ale... Czy to jest chyba ptak?
To jest
No, esz.
ptak.
Albo roślina, albo jakiś ptak.
No jedno z nich. Strzelaj.
Roślina. Roślina.
Jest roślina jakaś? Roślina, nie wiem.
Jak wygląda grzegżółka taka?
Nie wiem, jak szyszka, nie.
Jak szyszka?
Nie.
Jak wygląda ta roślinka?
<laughs> Co on taki w szoku?
Szukasz grzegżółki?
Podobna do rzeżuchy, taka...
Dobra, poczekam, no.
Niskostrączkowa.
Dobra, przeczytaj.
Jola lojalna z
Jola lojalna z nielojalną Jolą. Tam jest co? Łajają? To znaczy łajają. <laughs> Jowialnego lokaja. To znaczy łajają.
Nielojalną Jolą łajają jowialnego lokaja.
Nieźle.
Loja, Jola, Jola... Jola, Jola...
Nie mówię szybciej.
Lojalna z Boże, nielojalną Jolą łałają
Jaki syzyf, sad. Męczennik.
Lokaja.
Dałeś radę. Przeliteruj pszenica.
P, Z, nie. P, S, Z, E, N, I, C, A. Dobrze? Pszenica to jest przez 3. P, S, Z, N, I, C, A.
P.
<laughs> Co ty piszesz na tym kurwa przepychaczu?
S, Z, E, N, I, C, A.
P, R, Z, E, N, I, C, A.
P, S, Z, E, C, Z.
O kurwa, przecz...
Nie, jakie C, Z?
F, S, Z, C, Z, E, N, I, C, A.
Kolejne pytanko. Co to znaczy, że ktoś ma węża w kieszeni?
Mieć węża w kieszeni? Ja nie wiem, szczerze. Pierwszy raz słyszę o takim powiedzeniu. Jakie powiedzenie znam, to kurwa, nie wiem, zapał Katra Katarzynę, albo kto gra w karty, ten ma łeb obdarty, ale mieć węża w kieszeni? No nie wiem, w sensie, że ktoś jest, nie wiem, niemiły? Nie wiem.
To znaczy, że jest skąpy.
Aha, być skąpym. No, u mnie było inne określenie na osobę, która była skąpa. Ale no dobra.
Super.
Masz coś w zanadrzu?
Pieniądze się go bardzo trzymają.
Czy ma jakiś, nie wiem, as w rękawie, coś w tym stylu, że ma coś niebezpiecznego?
Nie, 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 trochę bardziej negatywna konotacja.
Czyli to jest coś takiego jak as w rękawie? Synonim?
Nie, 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 nie. Nie?
Znaczy
Właśnie nie Common Brook, coś innego. Na ży. O kurwa, dzięki za IP.
To jest negatywna cecha.
Węża w kieszeni, to znaczy, że ma coś ostrego?
<laughs> Ziomek wydaje się taki spoko, nie?
Nie, nie. Jest taka metafora.
A metafora?
Mhm.
O kurczę. To, że tam coś się wije w kieszeni i zaraz wyskoczy.
Nie. Nie, nie, nie.
W sensie zawiły, że...
Jeszcze raz?
Zawiły. Taki kurwa, taki o, nie?
Zawiły, czyli jaki?
W sensie mam wybrać, czy się mówi zawiły, czyli jaki, czy o co chodzi?
Nie, nie. Zawiły to znaczy co? Że coś jest jakie?
Zawiłe,
Takie wiesz, kalamacje, nie?
skomplikowane.
A skomplikowały, no, no, no.
Tak. Widzę, że to pytanie było dla ciebie zawiłe.
Kiedy... Zakręcony S.
O, to takie słowo jest.
No w sumie. Zawiły. Niezdecydowany?
Mm-mm. Szczęście?
A to szczęście już mówiłem, no.
S, Z. N, S. Jeśli w
Jak się mówi poprawnie?
O.
Kobietą przez on, czy kobietą przez OM?
Kobietą się mówi w liczbie mnogiej, a czy kobietą się mówi? Chyba w liczbie pojedynczej. No, kobietą przez om w liczbie mnogiej, a on przez liczbę pojedynczej. W liczbie pojedynczej.
liczbie mnogiej to kobietą. OM.
Ale też można w liczbie pojedynczej.
No tak, kobietą.
No.
Tak.
Że ktoś jest kobietą.
Dokładnie tak, super.
Kobietą.
No taki przykład, no.
Kobietą, o, przez on.
Kobietą czy kobietą?
Przez OM.
Kobietą. On.
Kobietą przez OM. Tak.
Przeczytaj.
Stół z <laughs> Kurwa, fuga, czekaj. Stół z powyłamywanymi nogami, o. No, S.
Jezu. <laughs> Stół z powyłamywanymi nogami.
Mhm.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Podziel na sylaby wyemancypowane.
O kurwa.
E, W, emancypowany.
Aha.
Super.
W, empac.
Problem.
Emancy.
Wany.
Nożną.
Super. Ktoś jest nogą w nogę.
Aha. Nie wiem, co ona powiedziała, ale noga w nogę? Że coś, że idą w łeb w łeb?
Oznacza, że jest słaby w piłkę nożną.
Super.
To znaczy, że...
Serio tak się mówi?
Oznacza, że jest słaby w piłkę nożną.
Pierwszy raz takie coś słyszę.
To znaczy, że jest... Chyba mówi się, że jedną nogą w czymś.
Że podobny do czegoś?
Taki wyrównany?
Kłopoty czy coś?
Ktoś jest nogą w ogrodzie.
Że ma do czegoś pasję?
Ktoś jest...
Aha, że nogą w nogę, w sensie ogólnie, że jest nogą. Tak, tego nigdy nie znałem.
Że ma do czegoś
Przeciwnie.
Przeciwnie.
Nie wiem. Nie.
Tak jest.
Nie.
O, jeszcze, o, chuj.
Nie wiem.
Egoistyczny.
Trzymają.
Uczynny.
Ktoś taki...
No to co no? Ja spierdalam, nie? Dzięki za dzisiaj. Na koniec puszczę Agatę. I co? I tyle, nie? To do poniedziałku. Elo.
I toksyczne i zadziwiają twoje warunki fizyczne.